Okej, witajcie, jestem Zirael, to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed cztery B- Black Flag, Freedom Cry, oczywiście lecimy dodatek. Jak ktoś już mówił, żebym nagrał Aveline, oczywiście Aveline nagram po Freedom Cry. Hmm, okej. Mamy swojego save'a. trzydzieści jeden procent! O, szybki ten dodatek, znaczy krótki ten dodatek jest. Taki trochę... Okej, dobra. Będzie Aveline, potem też spoko, potem będzie... No nie wiem właśnie jeszcze co wygra w tej ankiecie. E, to się zobaczy. Tymczasem mm, nie będę nagrywał Liberation, jak już mówiłem wcześniej. Ktoś tam mówił, że nie jest takie słabe, ja jednak nie mam na razie, nawet, jakby nawet jakbym chciał, to nie mam pieniędzy na to, żeby je kupić. Dobra. Tam jest zbieg, tak? Dobra. Może go... Nie, nie, nie uratuję go, bo tam nie wejdę, sorry zbiegu. Fuck. O, o to chodziło. Czy ja tu maczetą robiłem właśnie? Tak, dobra. Umrzyj. No ile się można bić? O właśnie. Tu zdecydowanie kontry są szybsze od,
You deserve to have a choice.
od y, bicia się z nimi, bo nie ma sensu się tutaj, nie ma sensu tutaj wymieniać ciosów, bo to zajmuje dużo, dużo więcej. Tam jest jeszcze jakiś, jakiś ten właśnie. To, właśnie to. Szybko, udało się. I teraz jego. Umrzesz. Pięknie. Barak w ogóle zabił. Wyzwolę was. Mamy jeszcze czterech maranów do zwerbowania, a tu jest teraz obok misja.
It's not over yet.
Tam jest chyba jakiś, bo tu gościu siedzi taki, o. Taki napuszony trochę. O właśnie, ten z klatki. Tam już się to odnowiło właściwie ten... Nie, tam jest... Nie, dobra, ten się nie odnowiło. Co chcesz? Tam, tam się nic nie odnowiło. Tylko... E, dobra, ja chcę go, ja chcę jego klucz. No, przeszukaj jego zwłoki, kurcz. No, właśnie. Tam się nic nie odnowiło, tylko pojawił się inny ten. Inny... To był chyba konwój. Dobra, jeszcze dwóch. Tam coś jest z przodu, o właśnie, konwój.
We can only put a stop to this by helping each other.
Kolejny. Tam coś jest, tylko nie wiem co to jest, zaraz zobaczę. Um, dobra. Aha, odnieś go, on jest ranny.
Okej. Czy on mnie nie widział naprawdę? To było ciekawe. Ale okej, nie mam pytań. Odniesiemy go do jakiejś puszczy.
Thank you.
Yy, odłóż.
Our work here is not finished.
No dobra, dobra.
You too must help your brothers and sisters.
O! O! Zwerbowaliśmy dwóch. Mamy nowy, tę nową misję. Własny statek. W końcu. Znaczy właściwie w końcu. Ile to było? Jeden odcinek bez statku? Nie no dobra. Na pier- pierwszym odcinku mieliśmy statek. A potem nie wiem. No tu ten, ten gość, co go zabiłem. Tutaj powinien jeszcze le- jeden leżeć, ale już go chyba sprzątnęli. Albo sam zniknął, nie wiem. Tymczasem lecimy... Hmm, tu jest klatka. Można by ich po prostu uwolnić. Ciebie też zabijemy. Tam są strażnicy. Dzięki. I was zabijemy w ten sposób. O. Tak, żebyście nie przeszkadzali tym w ucieczce.
You would do the same if you could.
No, uciekajcie, uciekajcie. A ja idę do misji. Gdzie ona jest? Hmm. Tu gdzieś. Tu? Tu? To jest skrzynka. A, skrzynka też się przyda. To gdzieś jest tu, chyba na górze nawet. No, właśnie. Jest na górze. Kim ty jesteś, człowieczku? A, już wiem, kim ty jesteś. O, zaczęło padać.
Every day, more slaves arrive.
Human cargo makes for lucrative trade. I once hoped men of education could be made to see the cost. The profit makes them ignorant.
With the right vessel, you could intercept the slave ships before they arrive. Or you would be free to leave. You have already paid more than your share to the Maouan of Saint-Domingue, and I am no master. I cannot choose for you. This brigantine can meet your needs if you could relieve it of its crew. Bastienne has volunteered her woman to draw the men away. Or you could set this tower alight to distract them.
Excellent options, all of them. What's this?
Firecrackers. Some of your recruits salvaged them. It's only right that you should use them.
Excellent.
Once you send me a signal, I will send our men to join you.
Spoko. Taka trochę, nie wiem. Nie wiem jak to, na, nie, nie wiem jak to nazwać, ale podoba mi się sama idea. Petardy. Nie wiem, czy będę ich używał. Yy... Muszę, tak? Rozumiem.
Serio, musiałem to zrobić. Czy musiałem to chyba zrobić tylko po to, żeby się nauczyć, tak? Dobra. Idziemy coś wysadzić. Dobra, zabijemy was. Ciebie też. Nie ma opieprzania. Jezu, ale go wykończył długo. Dobra, to też można podpalić. A to można wziąć, okej. Tylko nie mam tego gdzie za bardzo zanieść. Dobra, niech tam zostanie. Yy, tu jest gościu. Tu? Chyba się zaczął orientować, że coś jest na rzeczy. Tymczasem tu mamy wieżyczkę. Dobra. Tu jest dwóch ziomków. Nie, tu jest jeden. Teraz tego na górze. Co do mnie strzelasz? Nie. Mm, szalony. Patrzcie go. No, to, to, to nie było dobre, ale... Ale wyjdzie. Dobra. Umieść beczkę z prochem pod wieżą i podpal ją. Okej. Weźmy sobie jakąś beczunię, która... Gdzie jest jakaś bliska? Fuck, trzeba ich zabić, tak? Dobra. Czy mogłem to pewnie zrobić po cichu, ale kto by się tam w to bawił? W sensie, że mogłem po prostu... Nie wiem, pewnie zrobić coś w stylu petard, które właśnie dostałem. Tym razem możemy ich... Dobra, zabijemy tego. Dobra, ciebie zabijemy. Oj, kurde, ciebie sobą nie będzie tak łatwo jak zawsze. Ale zrobimy tak. I przez plecy. Umarłeś. Weźmy sobie tą mm, proszkę z beczkiem, chciałem powiedzieć, ale beczkę prochu oczywiście. O, tam jest jakaś jeszcze, ale to daleko pewnie, ale zniknęła. Jak tam teraz tu? Hopsamy, hopsamy, hopsamy z tą beczką. I podpal ją. osiem sekundów. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jebudu.
Się, się pali, się pali. Mały ten statek, ta brygantyna. Mi się wydaje taki trochę skromniutki. Teraz mamy się tam dostać. Wskakuj do tej wody. No, pójdź, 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 dobra. Nikogo nie ma. No i ludzie, nie musicie się przejmować, tutaj nikogo nie ma. Ta muzyka to jest fa- fajna. Tymczasem bijemy się od drugiej strony może. No płyń szybciej. O, ładnie. Nie no, ta, ta brygantyna jest zdecydowanie zbyt mała. Chociaż. Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy. Skoro na kawce da się robić takie dziwne rzeczy, to na brygantynie zapewne też się będzie dało. Tamten do mnie będzie strzelał. Ha, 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 nie widzisz mnie. Odwróć się, odwróć się, człowieczku. Nie chcę, żeby do mnie strzelił, bo to mnie od razu zrzuca na dół i będzie nieprzyjemnie. O, na plantacji jest nowy właściciel. A z plantacji jest dużo hajsu, z tego co pamiętam. Kurde, będzie mnie widział, no. Dobra, teraz już mnie nie powinien widzieć. Okej. Tu, no kurde. Fuck, dobra, zmienimy sobie może na coś fajnego. O, dobra, mogą być strzałki usypiające. Stracił mną zainteresowanie. Czy... Jest, trafiłem. Teraz można tu wejść. O, o, pięknie, udało ci się. Jestem dumny, Adewale, udało ci się tu wejść. Ten gościu tam jeszcze śpi. O, dobra. Czy on właśnie podpalił... Podpalił banderę.
No i co, mamy statek. Nie no, ta brygantyna nie jest taka zła w sumie. A, tu było sto procent synchronizacji, olać to. Nie bawię się w to, przecież dobrze o tym wiecie. Już. Nie, mogę ich odwiedzać, tylko po co? Znaczy nie wiem, co, czy mi coś doda, można zobaczyć później. Tam coś jest? Nie.
Augustin, I am surprised to see you here. Are you not needed in the headquarters?
I can train another to take my place there. But when you are gone, who will captain this ship? You must teach me.
Aye, I will.
Hmm.
But you must not call me captain. You are the leader of these men.
Hmm.
But you have earned the right. At sea, you will be my captain.
Kurde, wyzwoleni niewolnicy, tamtych trzeba wyzwolić, pewnie to są oni.
How did you come by your knowledge of the sea, Ade?
It was my first true home. Buccaneers offered me my first glimpse of freedom, and I took it.
Hmm, tamten pewnie.
I learned by observation.
They will not teach you.
Nor accepted me as their captain once I had proven myself. Only the assassins offered me real authority.
Dobra.
You were born in Trinidad.
I, on a plantation.
Are there not Marrons there who could use your help? I know we are not alone in Saint-Domingue to fight for independence.
Nie wiem, który statek mam przyjąć, muszę go znaleźć najpierw.
There could well be. I have not returned to find out.
To jakaś wysepka ładna. A, gdzie ten statek? Gdzie te ci niewolnicy, których trzeba uwolnić? To jest właśnie ten jakby wpływ respektu. Coś takiego jak w Saints Row trzy, trójce, nie wiem jak w czwórce. W trójce albo w dwójce tak było. W dwójce tak było, że trzeba było mieć dość yy, wystarczającą ilość respektu, żeby następną misję zacząć. Tutaj trzeba tych niewolników wyzwolić i to jest to. Zdecydowanie. Um, dobra, no trzeba tam dopłynąć trochę. Co oni tam mają właściwie? Fregaty. Tam jest... O, tam jest francuski, znaczy hiszpański w górę. Tą fregatę i ten bryg trzeba będzie najpierw zniszczyć, a potem dopiero ten statek niewolniczy. W ogóle klasa statku, statek niewolniczy. Dobra. Lecimy. Mamy tutaj taran. Nie mamy taranu. A... Okej, to...
Keep your distance!
Strzelamy. Mam nie niszczyć statków niewolniczych, bo nie ma takiej potrzeby, tak? Dobrze, dobrze zrozumiałem tamtą informację?
A, szybciej strzelaj.
Got us that time! The mortar!
Tam coś się w ogóle prawie zatopiło. Dobra. To tam, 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 tam podpal i może w ciebie strzelę. Dobra, nic.
Did you ever hear tell of the Jackdaw, Augustin? Kenway's ship, and mine for some months. Legends tell that she sunk somewhere off the coast of Hispaniola, but none know just where.
You believe it is here?
O, kawka zatonęła.
More likely I am nostalgia for my age.
Ja nie wiem, czy tak do końca kawka mogła zatonąć, skoro Kenway żył. Przynajmniej, przynajmniej... Mm, on nie tyle żył, co ostatnia scena pokazywała go żywego. Przynajmniej z, pod, z podstawy gry oczywiście mam na myśli. Mm, a to o niczym nie świadczy, dobra. Musimy pozbierać, znaczy nie musimy, ale pozbieramy te te. Tutaj... E, o! Łowca piratów. Dalej pływają w brygach, słabi są. Blessed Christina. Dobra. No płyniemy do, przejmiemy ten statek, zanim tamci się mną zainter-, znaczy zajmą, bo... Czy zanim do mnie dopłyną, bo właściwie nie mają nic do zaoferowania. Tu, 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 statku niewolniczy. Zwalniamy. Czemu nie mogę? O, właśnie. Teraz. I on mi nie jest w stanie nic teraz zrobić, co jest trochę dziwne, ale... Dobra. Lecimy tam na szybko, żeby niewolników przypadkiem nie tracić, bo oni pewnie umierają w czasie... W czasie, w czasie takiego abordażu. I to jest niefajne. No ale... Co mnie tu atakujesz? O, ładnie. Jest, kolejny. O, kolejny. O, te finishery też są w sumie. Znaczy, jak dobrze wejdzie, to zaatakuje, zabije jednym atakiem, ja? Więc nie ma tragedii. Ale jak tak mogę go siekać, to ta maczeta nie jest taka skuteczna. O właśnie, jak teraz. To teraz go pewnie wywali. Ja, o właśnie, wywaliłbym go za burtę. Teraz go skończył. Tamten mnie zaatakował. Bo byłem skoncentrowany na tym gościu, żeby go tutaj dobić. Teraz mi kolejny wyskoczył z ekranu. Tamtego widziałem kątem oka, że mnie atakuje. Zabij, zabij, zabij. Zabij, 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 zabij. Tego, no. Gdzie ty mi atakujesz tam innego? Tego mi dobij.
Teraz tutaj. Tamtego, tamtego ratujemy, ratujemy załogę. I o to chodzi. Teraz ciebie jeszcze zabić. Już jest pięknie. Jeszcze żyjesz! Jak on jeszcze żył, jak dostał tyle ciosów? Dobra. Czy wszyscy niewolnicy są żywi? Mam taką nadzieję.
It's over now. You can go.
You can go! Okej. Wyzwoliliśmy stu pięćdziesięciu trzech niewolników w sumie. Okej. Wow. Tutaj mamy jakieś ten. A, bo to są takie, takie jakby achievementy. Dobra. Stalowa maczeta. To by było dobre. Trzeba trzystu niewolników y, tutaj wyzwolić. I będziemy mieli stalową maczetę. Mm. Dobra, rozwalimy jeszcze ten. Jeszcze ten statek. A, minął mnie. Dobrze. Dobrze, że mnie minął, bo on ma taran. A to by się nie skończyło dobrze i tymczasem zatonie. I trzeba... Można go przejąć, nie wiem czy trzeba. Ale zrobimy to po to, żeby zmniejszyć sobie mm, poszukiwania, bo to jednak jest uciążliwe momentami. To ich po prostu wyrżniemy, tych przeciwników tutaj. Mm, zatopimy statek, bo chyba floty nie może mieć Adewale z tego co... Chociaż kto wie. Oj! Trochę przeleciałem nad statkiem. Ale to jest dobry motyw, bo oni teraz myślą, że się utopiłem, a ja tak naprawdę wchodzę im na plecy. Patrzcie. A, mówiłem. Dobra, może nie tak do końca. No czemu nie skontrowałeś? No kontruj tego, tego gościa. Dobra, zabij tego. Tu jest jakiś kolejny może. O, te, ten mnie atakuje. Byłem w trakcie ataku na innego gościa, dlatego to weszło mu. Teraz ciebie. Ja, to jesteś mój. Dobij go. Dobra. No czemu nie kontrujesz? A, ciebie się zabije. Na szybkości. Tam jest gościu, który potrzebuje pomocy. No. I to też jest spoko. Jak takiego załoganta się ratuje. Mimo że umierają w dalszym ciągu. Oj, oj, oj. Co ty mi tu atakujesz? Zabij go, zabij go, póki leży. Kurde.
Zabij, dobrze, dobrze, pięknie, jeszcze jeden. Jeszcze jednego potrzebujemy. Nie ciebie mam, no, tego, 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 no dobij go. Jest, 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 leżysz. Poddali się. Zbyt piękne, żeby było prawdziwe, ale jednak poddali się właściwie pojedynczemu asasynowi i jego załodze, takiemu małemu stateczkowi, który gdzieś tam... Właściwie oni na mnie polowali. I to jest smutne trochę, że... Eksperto Crede, nie, nie potrzebuję. O, widzicie, nie mogę wysyłać do floty. Dlatego możemy tylko naprawić albo zmniejszyć rozgłos. Korzystamy tą drugą opcję, jako że statek nasz nie potrzebuje obecnie napraw. No. No i pięknie.
We've taken materials ideal for upgrading the ship.
Okej, dobra, zobaczmy sobie jeszcze, co możemy zupgrade'ować w naszym statku. I by było fajnie wyjść, znaczy wejdź, bo tam było wejść, nie? O! Tu mamy nawet gościa, który upgrade'uje nam statek chyba. Kup. Mogę cię kupić? Kup. Przedmioty na sprze- O, ulepszenia właśnie. Ulepszenia statku działa, mogę sobie ulepszyć. Moździerz. Nie mogę sobie... Nie mogę sobie pancerz ulepszyć, tylko potrzebuję więcej drewna, o dziwo. Dobra. Na chwilę obecną działa... Mm. Mm. Weźmy sobie kule mocniejsze. Ile mam kasy? Jeszcze pięć tysięcy. Dobra, to jeszcze pójdziemy w działa. Coś jeszcze mogę? Mogę jeszcze ciężkie kule ulepszyć, ale chyba sobie poda... O, opancerzony taran jest za darmo. Także myślę, że też można go wziąć. Mm, jeszcze kupimy sobie amunicję, bo brakuje do moździerza, który jest przydatny bardzo. Wygląd. Koło niewoli. Ja to sobie daruję. Co możemy sprzedać? Ładunek. Możemy sprzedać cukier i możemy sprzedać też rum. Tylko tego, tego jest mało. No właśnie. Tego było zaledwie pięćset sześćdziesiąt sztuk złota, albo nie wiem, albo sześćset. Coś takiego. Nie wiem, ile było tego cukru dokładnie. W każdym razie ulepszyliśmy sobie trochę nasz, e, naszą brygantynę. No, kurde, znowu zapomniałem, jak się nazywa. Ale to mało ważne. Yy, bardzo jest wysoka. Tam jest jeszcze gościu, co ty chcesz ode mnie? Co ty, co ty robisz? Co ty robisz? Bo jeszcze co, chcę wiedzieć, co ty... O, ty tutaj... O, ty, ty, ty maczetę.
No właśnie, on mi tylko da tę maczetę, tak? Amunicja. To by się przydało. Ulepszymy, znaczy uzupełnimy sobie strzałeczki. Sakiewki. O, mogę sobie sakiewki brać, one są za darmo. Więc sobie wszystkie pozabieramy. Ładownica. No, spoko. Póki mogę, tego nie używam. Te strzałki z liną też się przydadzą. To tymczasem mogę chyba kupić. No, znowu amunicję trzeba będzie kupić. Strzałki, znaczy strzałki, potem liny, siekańce. No, to jest takie już bzdety formalności, można rzec. I jesteśmy... Petard nie chcę, bo ich nie będę używał raczej. Zresztą mam jeszcze... Dobra, kupię, jak już tu jestem. Jestem w tym ekranie, to je kupię. Dobra. No i myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Yy, mam nadzieję, że wam się podobał. No i trzymajcie się. Cześć.